Expa wbić, ponieważ jest tam goblin, ścierwojady. Zaraz wam pokażę. Jeśli się powtarzam, to bardzo przepraszam, jest to mój pierwszy let's play. Taka w ogóle pierwszy filmik na YouTube, w którym mówię własnym głosem, więc myślę, że każdy zaczynał z let's playami. To miało jakiś problem. Tutaj zebrałem ze skrzyni. Teraz zrobię pierwszy zapis, ponieważ niekoniecznie muszę pokonać goblina na początek. Jeśli bym zginął, to sobie wczytam. Tutaj zbieramy Serafis, H14 HP przywraca. I biegniemy tutaj na górę. Jeśli ktoś oczywiście nie wie, jak chociażby wziąć broń, czy coś w tym rodzaju, to proszę pisać komentarze, ja wam odpowiem chętnie. Tutaj to jest ścierwojad, na razie młoda, praktycznie się nie różnią. Tutaj jeszcze atakujemy kretoszczury. Nie powinny mi sprawić dużego problemu. Chyba żeby dwa napadły, ale już nie napadną. Tutaj pierwszy mnie zaczął atakować. Został pokonany. Zbieramy tutaj rzeczy. Ja się trochę uzdrowię, bo już nazbierałem rzeczy, właśnie chociażby też po to. Tutaj jest chyba jakiś napój, tak dobrze pamiętałem. Tam jeszcze ścierwojada pójdę zabić i zaatakujemy goblina. Tylko wpierw zapiszę, bo niekoniecznie właśnie muszę z nim wygrać. Ścierwojad został zabity. Jemy jagody. Najlepiej atakować potwory od góry, ponieważ wtedy mają mniejszą szansę na obronę lub na wyprowadzenie ataku. Goblin czeka tutaj, więc zapisuję. Tutaj mam stary save. Dosyć szybko to przebiega. A więc pierwsza dosyć trudna walka będzie. Goblin nie jest łatwym przeciwnikiem.
Mam nadzieję, że z nim wygram. O, szczęście, że mnie nie zaatakował, jak się nie broniłem. Zabieramy rzeczy i schodzimy na początek naszej drogi. Chyba stąd przyszedłem, tak jest. Odcinki będę albo 2 lub nawet 3 wydawał dziennie, więc proszę się nie niecierpliwić. Oczywiście na razie w miarę możliwości będę wydawał więcej. Jeśli nie będę miał czasu, to mniej. Gram w Gothica już od paru lat. Jak miałem chyba 2 czy 3 lata, to pierwszy raz zobaczyłem w ogóle tą grę. Teraz mam 14. Moim zdaniem, ja jestem zwolennikiem w ogóle starych gier. Moim zdaniem Gothic to jedna z lepszych gier, jakie w ogóle w historii powstały. Oczywiście pierwsza część Gothica i druga, bo jak dla mnie trzecia już nie jest tak dobra, a w czwórkę nie grałem, więc nie będę się wypowiadać. No jedni mają zdanie, że jest to dobra gra, ale nie jest to Gothic, a drugie zdania są podzielone, że jest niedobra. Ja nie wiem, mam na razie za słaby komputer, żeby spróbować grę w Gothica 4. Mam nadzieję, że niedługo już zbieram na laptop, mam nadzieję, że niedługo sobie kupię nowy laptop i będę mógł grać w nowe gry. Myślę, że po Gothicu zrobię let's play jakiejś innej gry, być może Diablo 2. Zobaczymy. Nagrywam całość Frapsem, pełną wersją, którą oczywiście możemy pobrać z internetu. Jeśli ktoś nie wie, to chętnie pomogę, jak to zrobić. Tutaj zaraz następnych ludzi spotkamy. To będą myśliwi, jeśli dobrze pamiętam. Drax i jakiś tam koleś. Słychać ich głosy.
Czekaj.
Porozmawiam z nimi, chociaż mi się tak naprawdę to
Ej, ty, czego chcesz?
do niczego nie przyda.
Chcę cię ostrzec.
Będę do połowy słuchał i przewijał, ponieważ trzeba jak najszybciej skończyć Let's Play Gothica.
Na co polujecie? Głównie na ścierwojady, na siewierskie myśliwi mieczu Naprawdę? Macie jakąś specjalną... Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny? Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża. Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie? Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrak. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić. Opowiedz mi jeszcze o kolonii. Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkim. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istotę. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre często kręcą się tam orkowie, albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unik. I jeszcze jedna rada. Nie wchodź do...
On tutaj nam radzi, jak ogólnie podróżować po świecie Gothica. Jeszcze go dopytam.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę? Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć na czoło mapę.
No pewnie.
Dlaczego? Jego mapy nie są... Jeśli stać cię na tak. Dzięki za pomoc. Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w końcu. Będę o tym pamiętał.
Kończymy z nim rozmowę i gadamy z facetem, który nauczy nas polować, oczywiście za bryłki i punkty umiejętności.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda.
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego.
Akurat piwo właśnie wziąłem wcześniej chyba. Jakoś je zdobyłem, już nie pamiętam jak. Teraz mu dałem to piwo i on mi nieco opowie.
Oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Oczywiście musi wychlać.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście, jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać, a jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Zabierze mało życia. Szczególnie później, w późniejszych etapach gry.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny.
Szanuj alkohol.
Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od...
Mówi bardzo dobrze, że jest to opłacalne. Niedawno też grałem w Gothica, właśnie przez te skurowanie, przez usuwanie pazurów i tym podobne. Zdobyłem prawie 6000 bryłek rudy i mogłem kupywać różne zbroje ciekawe. Na razie nie mam pieniędzy niestety, więc nie będę korzystał z jego nauk. Tutaj kolejny ścierwojad, chyba młody. Jeszcze ten chyba będzie młody, tak. Tak, odleciał. Nie żyje. Już jesteśmy blisko starego obozu. Tutaj strażnicy mostu rozprawiają się z kolejnym ścierwojadem. Oczywiście jak ja przyszedłem, tak to nie obchodził ich ten ścierwojad. No, dziwny przypadek, ale to jest tylko gra. Do lasu nie będę wchodził, ponieważ jestem na razie zbyt niebezpiecznie. Chodzą wilki, które mogą narobić mi niepotrzebnych szkód. Tutaj zbieramy. Widać bramy, czy tam mury, nie wiem jak to nazwać, starego obozu. Tutaj jest jakaś jaskinia kretoszczurów. Tutaj szukamy jeszcze rzeczy. A więc wchodzimy do starego obozu. Trzeba się powołać na Diego.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Tak, tutaj zaznaczamy.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
W ważnych momentach gry nie będę przewijał tych zapisków, żebyście mogli posłuchać, a jeśli nie będą ważne, to będę je po prostu przewijał. Bo nie chcę zaśmiecać YouTube filmami. Z Diego rozmawiałem wcześniej, od razu powiem. Trzeba tutaj od razu iść do Torusa, bo już wtedy z nim porozmawiałem całościowo i teraz powiedział mi wtedy, żeby udać się do Torusa. Tam jest taki gej, którego trzeba unikać. Będzie ganiać nas, nazywa się Wrzut. Twórcy gry Hago specjalnie, żeby zdenerwować gracza, zrobili. Dobrze, rozmawiamy z Torusem.
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić. Tylko ludzie Gomeza mają.
On za 1000 zł, za 1000 bryłek rudy, przepraszam, będzie chciał nas wpuścić. A tutaj na razie mówimy, chcę pracować dla Gomeza.
Chcę pracować dla Gomeza. Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował? Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje. Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie?
Dobre pytanie.
Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne? Porozmawiam z Diego.
I kończymy z nim rozmowę. Idziemy rozmawiać z Diego. Przesiaduję tutaj, czasem jest taki jaskini, nie wiem jak to nazwać, potem ją wam ją pokażę.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści. Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć ten udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Mówimy mu, że rozmawialiśmy z Torusem.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
No i tak, i tak grzejesz dupę, to co?
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Oczywiście każdy nowy chłop przyda się im do roboty.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd
Można wejść przez kody, ale twórcy gry nie zrobili tam nic ciekawego,
Jeśli jest statek jakiś, znajdę.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wybrać?
tylko szary krajobraz.
Dopiero co tu trafiłem.
Ja oczywiście gram bez kodów, ponieważ uważam to za głupią rzecz.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz Do nas należeć, musisz najpierw zaplusować.
I tutaj dostajemy jedno z ważniejszych zleceń w naszej grze.
Możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Teraz go znowu wypytujemy.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
Myślałem, że to się Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę.
U niego możemy nauczyć się zwiększyć zręczność lub siłę, ale musimy zdobyć level, wtedy dostajemy 10 punktów umiejętności.
Cóż, musisz się jeszcze wiele nauczyć.
I wtedy można chociażby siły, zręczności lub nauczyć się posługiwania bronią jednoręczną, czy łuku, kuszy, czy dwuręcznej broni. Zapytamy go jeszcze, na czym polega test zaufania,
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do Starej Kopalni.
którego pójdę wykonać na sam koniec
Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz list.
misji dołączenia do starego obozu.
To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym.
Jeśli chcecie, żebym wam pokazał, jak dołączyć do nowego obozu albo obozu sekty, proszę pisać w komentarzach.
Co tam z problemem? Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z Jak już powiedziałem, bardzo ważny dokument.
Chętnie wrzucę filmiki, jak to zrobić, jeśli ktoś nie wie.
Jeśli nie zawalisz,
Jeśli wiecie, to bardzo dobrze. Kończymy z nim rozmowę i idziemy od razu do
trzymaj się. To się już...
chyba Świstaka, tak, do Świstaka. U Świstaka dostaniemy zadanie, żeby kupić miecz od Fiska. Fisk jest to miejscowy handlarz. Miasto jest dosyć duże, czy tam obóz. Rozmawiamy ze Świstakiem.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku. Ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
I idziemy do Fiska, który jest tutaj. Zaraz go spotkamy. Zażąda 110 bryłek i będzie trzeba jeszcze raz wrócić do Świstaka.
Witam. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem. Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał, kosztuje jedyne 110.
Mówimy może innym razem, nie możemy powiedzieć, że Świstakowi chciał go sprzedać za 100 bryłek rudy, ponieważ nie zaliczymy zadania, a tym samym nie będziemy mogli dołączyć do starego obozu. Wracamy do niego po te 10 bryłek. Wiadomo, handlarz Fisk chce zarobić
Fisk ma dla was 110 bryłek rudy za ten miecz.
na każdych pierdołach.
Dlatego mam ci teraz dać dodatkowe 10 bryłek.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz. Tylko się pośpiesz.
Już biegnę. Więc kupujemy od Fiska miecz. I tym samym oczywiście jeszcze będziemy musieli go zwrócić dla Świstaka.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły.
I zaliczymy pierwsze zadanie.
Chciałbym coś bogato zdobionego.
Chyba będzie trzeba z 6 zrobić, żeby dołączyć do starego obozu.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał rozebrać, więcej się
Najtrudniejszym będzie arena, ponieważ nie sądzę, żebym pokonał nawet Kirgo, zadał mu obrażenie jakiekolwiek, bo to jest trochę za wcześnie dla mnie jak ta arena.
kosztuje jedyne 110 bryłek. Zainteresowany?
Powinien być coś łatwiejszego. Dobrze, bierzemy ten miecz.
Dobrze, wezmę.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Niego możemy najróżniejsze kupić rzeczy, ale przydatne oczywiście. Wracamy do Świstaka.
Mam dla ciebie miecz.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było.
No i już pierwszy level mam.
Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie.
I mam tym samym 10 punktów umiejętności.
Jeśli wiesz, zapytam ciebie, opowiem się tobie. Póki co, trzymaj się.
Więc teraz idę wykonać od razu dwie misje naraz. Nie lubię tędy chodzić, bo tu każdy chce coś sprzedać. No właśnie.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
Już jeden nawiedzony.
Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
Ale on oczywiście będzie nam potrzebny, żeby dojść do obozu bractwa, czy tam sekty. Dostaniemy za to 200 punktów expa i jeszcze do tego, no, udało się bez Mordraga, jeszcze do tego uda nam się mieć ochroniarza przydatnego. Zbieramy tutaj zaraz na polanie piekielniki. Teraz jedno z trudniejszych zadań w tej części gry będzie trzeba 3 kretoszczury zabić, już nie młode. Zbieramy później, ja wpierw wolę je zabić, tylko zapiszę to przed tym. Dobra, kończymy pierwszy odcinek. Do usłyszenia, może jeszcze dzisiaj drugi.